Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. No i standardowo kariera Mariana Wpierdziela. No i dzisiaj na pewno będzie się dużo działo w tym odcinku, bo gramy półfinał z Borussią Dortmund. No i później będzie na ogólnie, no, półfinał z Borussią Dortmund. Później zostaje nam, kurde, raz, dwa mecze, dwa mecze, trzy, cztery, cztery mecze na zakończenie sezonu. Ogólnie ten sezon idzie, kurde, taki do nieudanych, no bo rozegraliśmy może z 8 meczy, dużo przesiedzieliśmy na ławce. Więc no cóż, kariera ta jest stracona dla Mariana w tym sezonie. No niestety, tak to wygląda. Na pewno on zostaje na drugi sezon w Wolfsburgu. No ale to się jeszcze wszystko okaże, kto po nas się zgłosi. Dobra, skupmy się na tym pucharze, bo to jest szansa, żebyśmy zagrali. Tak jest, gramy. Marianowi uda się pokonać Burkiego i Borussię. Się okaże. Tu już jest o co walczyć, tu już nie może być, kurde, remis. Spalony, kurde. No taki minimalny, no ale niech im będzie. Ogólnie, kurde, ten sezon to jest tak do dupy, bo tak, Marian, kurde, grał w Lidze Mistrzów, a później co? Do składu, żeby grać częściej, no. Bardzo, bardzo mało rozegrał tych spotkań. No i Castells.
Guerreiro, Haaland, Oscar. Jest w końcu Marian strzela tą bramkę! Są już jedną nogą na razie w finale, można tak powiedzieć.
Es gibt eine Minute Nachspielzeit. Vom Feld gegangen, die Nummer 13, Rafael Guerreiro. Neu dabei, die Nummer 10, Thorgan Hazard.
Uhu! Boga! Druga noga już jest dostawiona do finału.
Immer im Stau zu stehen ist öde. Besuchen Sie uns deshalb doch mit den öffentlichen Verkehrsmitteln. Das schont die Nerven und die Umwelt. Alle Infos finden Sie auf unserer Internetseite.
Marian 3-0! Rzut karny! To jest bez dwóch zdań. No Cancelo, to co żeś teraz zrobił, to nieładne było. Co ty żeś zrobił, Diala? Nerwówka, to już jest nerwówka, moi drodzy.
Auswechslung bei Borussia Dortmund.
To już jest wielka nerwówka.
Nicht mehr auf dem Platz die Nummer 28, Oscar.
Milik wchodzi na ratunek.
Neu in der Partie die Nummer 23, Arkadiusz Milik.
Es gibt eine Minute Nachspielzeit.
Wchodzimy do finału! Któż by się tego spodziewał, że wchodzimy do finału, gdzie bardzo naprawdę ma, no zobaczcie sami, 30 rozegranych spotkań, 20, 12 mamy. W tym może 4 razy w reprezentacji Polski. A 30 tego. O Jezus, o Jezus, proszę Państwa, my kurde musimy na miejsce szóste chociaż się wbić. Mamy 6 punktów straty do Herthy Berlin. No tak nie może być, żebyśmy poza pierwszą szóstką zakończyli kurde podium. No nie, nie, tak nie może być. Teraz musimy wygrać z Wolfsburgiem. Byłoby bardzo miło. Tylko my oczywiście kurde mole nie gramy w podstawowym składzie. Ach, zobaczmy, kurde, no musimy teraz te 3 cenne punkty zdobyć. Proszę. Kurde, remis. No nie, no ja nie wierzę. No to nie dość, że ta kariera jest już pozamiatana. 21 lat już na karku. 21 lat i kurde z Eintrachtem Frankfurt teraz gramy. Uwaga, ile meczy jest do końca? Raz, dwa, trzy. Trzy mecze. Nie i cholera, nie będę grał tutaj już, to już jest bez sensu. Wszystko symulujemy, bo to jest, że powiem, już bez sensu. No i dobra, 2-1 przegrywamy. Lacazette jeszcze strzela bramkę. Nie no, to jest ta kariera kurde bez sensu. Tak mało żeśmy zagrali tych meczy, że szkoda gadać. Spotkanie gramy z Schalke. Dostajemy szansę, ale ja robię już szybką symulację, bo to i tak już jest bez sensu ta nasza kariera. Arnold i Boga. Nie, ta kariera to... Ten sezon jest naprawdę w plecy dla Mariana. No i cóż, z Hamburgiem Wolfsburg gra.
Więc zaraz zobaczymy sytuację na froncie, czy zagramy. Dobra, tu gramy w wyjściowym składzie. No ale ja zrobię szybką symulację. Co? Niech będzie, co ma być. Wygrywamy 2-1. I proszę bardzo, Marian strzela dwie bramki jeszcze. Więc puchar jest nasz, co nas bardzo niezmiernie w tym momencie cieszy. No, na zakończenie sezonu chociaż puchar mamy w naszej gablocie. Hertha Berlin, Krzysztof Piątek. Będziesz miał konkurencję. Marian Wpierdziel właśnie podpisał. No i cóż, Marian podpisał kontrakt. No i Krzysztof Piątek będzie miał konkurencję. Dwóch Polaków, rodaków będą się biło o podstawowy skład. No spoko. No cóż, moi kochani, koniec sezonu. Więc zobaczmy tabelę. Tak to wygląda. Ten sezon dla Mariana jest nieudany. To jest katastrofa. Zakończyliśmy na 8. miejscu. Mistrzostwo Bundesligi zdobywa standardowo Bayern Monachium. Pierwszą szóstkę zamyka Hertha Berlin, która zainteresowała się naszym Marianem i zaproponowała transfer. Wtedy, jak oni proponowali, Marian był warty 47 milionów. I Marian zdecydował się za 47 milionów euro przenieść się do Herthy Berlin i będzie tam konkurował z Krzysztofem Piątkiem o skład. No cóż, no tak to wygląda. My kończymy ten sezon na 8. miejscu. Tutaj wygrywamy puchar, chociaż tyle. Chociaż tyle nam się udało wygrać puchar, więc Marian ma kolejny statuetkę do swojego CV. Tu nigdzie nie graliśmy, tu nigdzie nie graliśmy. W Mistrzostwach Europy niestety nie zakwalifikowaliśmy się do Mistrzostw Europy. No niestety. No więc cóż, kończymy ten sezon w tragiczny sposób.